Cześć wszystkim, z tej strony Weronika i witam Was na kanale backtobook. Dzisiaj kolejny film z serii, gdzie polecam Wam książki po kolorze okładki. I dzisiaj na tapet bierzemy kolor czarny. Zapraszam do oglądania. Tych, którzy nie widzieli poprzednich filmów z tej serii, serdecznie zapraszam. Nagrywałam już o kolorze żółtym i kolorze różowym. Dzisiaj przychodzę z okładkami w kolorze czarnym i na pierwszy ogień pójdzie portret Doriana Graya od Oscara Wilde'a. Jest to klasyka gatunku, książka niewątpliwie głośna, niewątpliwie w większości znana. Pomyślałam o niej, ponieważ wczoraj dosłownie oglądałam pewien serial, jeżeli teraz dobrze pamiętam, Gabinet Osobliwości, taki miał tytuł. I ostatni odcinek, który obejrzałam dotychczas, był em, głównym aktorem w tym odcinku. Był aktor, który wcielał, wcielał się w rolę właśnie Doriana z ekranizacji tej książki. I co śmieszne, ten odcinek, bo tam w tym serialu wszystkie odcinki to są inne historie, nawet inni reżyserzy jakby no, reżyserują te odcinki, to ten odcinek, w którym grał właśnie aktor wcielający się w Doriana, również był o obrazach, o artystach i o... bo to są w ogóle takie horrory jakby, w sensie ten serial jest horrorem i, i bardzo mi przypominał w ogóle też klimatem Doriana, dlatego też od razu o nim pomyślałam i tak myślałam właśnie, <clears throat> że nagram e, o tym kolorze czarnym. A przechodząc do samej książki, e, opowiada ona historię młodzieńca, e, który, no jakby tutaj to tak dobrze nakreślić, ogólnie młodzieńca Doriana, który jest niesamowicie przystojnym i urokliwym e, mężczyzną i który pragnie, by na zawsze tak pozostało, e, pragnie na zawsze być młody, piękny i tak dalej, i tak dalej. E, I pewien artysta rysuje jego portret. Dorian jest niesamowicie zachwycony tym portretem i marzy o tym, właśnie jego marzeniem jest to, by zawsze wyglądać tak, jak na tym portrecie właśnie. No i ogólnie właśnie chłopak zawsze daje duszę, by na zawsze pozostać młodym. I on jako sam człowiek się faktycznie nie zmienia z upływem czasu, jednak z jego portretem zaczynają się dziać różne dziwne rzeczy. No i z Dorianem nie zewnętrznie, ale wewnętrznie również zaczynają się dziać różne niezbyt przyjemne rzeczy. Dorian przechodzi taką niezbyt um, pozytywną przemianę, właśnie wręcz przeciwnie, staje się um, no, złym człowiekiem. E, I też książka pokazuje, co człowiek jest w stanie zrobić, e, żeby, nie wiem, dojść do perfekcji, żeby utrzymać swoje piękno, no takie właśnie płytkie, zewnętrzne piękno. E, Książka ogólnie podejmuje sporo takich wątków, nad którymi e, ludzie się pochylają, właśnie no, tak jak się słyszy o O książce właśnie Portret Doriana Greya, to słyszy się właśnie o, ta, o takiej refleksji na temat um, tego, jacy ludzie są płytcy właśnie, um, co jest dla nas najważniejsze, czy to piękno właśnie wewnętrzne, zewnętrzne. E, Tutaj czytając sobie tą okładkę, bo już tę książkę czytałam jakiś czas temu, ale zapomniałam, że z tyłu zamiast opisu książki jest takie posłowie e, doktora Tomasza Kaliściaka z Uniwersytetu Śląskiego. I podoba mi się tutaj jeden cytat, um, tylko że ten cytat akurat jest z Gombrowicza, teraz powiem. I on brzmi: człowiek jest najgłębiej uzależniony od swojego odbicia w duszy drugiego człowieka, chociażby ta dusza była kretyniczna. I w sumie coś w tym jest i moim zdaniem jest to dobre podsumowanie również tej książki. Nie jest to mój ulubiony klasyk, jednak wiem, że ma ogromną rzeszę fanów i na pewno jest to dobra książka. Taki właśnie trochę horror, trochę no taki, takie klimaty raczej dosyć mroczne. Fajnie napisana, ją się ogólnie dobrze czyta. Czegoś może mi w niej zabrakło, ale czytałam ją już dosyć dawno i też nie pamiętam, jaki dokładnie miałam do niej zarzut. Ale jeżeli ktoś ma ochotę właśnie na taką klimatyczną książkę, w tym wydaniu tutaj od, to jest właśnie wydanie Vespera i ono jest tak delikatnie ilustrowane. Tutaj przy rozdziałach ma takie jakieś ozdobniki, ma też takie obrazy. Ogólnie, tak jak już kiedyś mówiłam, te wydania Vespera są niesamowite. Jeżeli tylko macie okazję jakąś książkę z wydawnictwa Vesper kupić, to polecam. No a sam Oscar Wilde i tutaj właśnie portret Doriana Greya, całkiem dobra lektura i również polecam. Teraz zmienimy nieco klimat, ale dalej pozostając przy czarnej okładce, Stara Słaboniowa i z piekła duchy. Autorką jest Joanna Łańcucka. Tak, i książka wyszła spod wydawnictwa Oficynka. Ja już kiedyś o niej mówiłam i mówiłam, że ona wpadła w moje ręce zupełnie przypadkiem i naprawdę mogłam w ogóle jej nie poznać. Przesłuchałam ją w audiobooku. Um, I tak mi się spodobała, że kupiłam ją sobie w papierze. Um, książkę... <laughs> Mój kot. Książka jest osadzona w Polsce, dokładnie w wiosce Capówka. No jest to taka wioska właśnie staropolska. Um, I książka opowiada właśnie o starej Słaboniowej, to jest nasza główna bohaterka. Jest to kobieta bystra, już starsza, bardzo inteligentna i taka powszechnie znana w tej Capówce, w tej wiosce. No a co jest jeszcze ważne w książce? No to słowiański klimat, słowiańskie duchy, słowiańskie demony, które tą Capówkę nawiedzają. Z niewiadomych przyczyn tak się uczepiły tej wioski, jednak właśnie tak jest. No i nasza stara Słaboniowa ma doświadczenie, powiedzmy, z, z walką, że tak w cudzysłowie powiem, z takimi właśnie demonami, zna się na tym. Wszyscy z wioski dobrze o tym wiedzą i też przychodzą do porady do tej właśnie naszej bohaterki. No i co tutaj się właśnie dzieją, losy tych różnych bohaterów z tej wioski, poznajemy ich, poznajemy też na łamach książki naszą starą Słaboniową. No i co jest na pewno super w tej książce, to główna bohaterka, świetnie wykreowana, naprawdę rzadko mam tak ciepłe um, uczucia wobec bohaterów, szczególnie głównych. No i klimat, klimat jest też niesamowicie zrobiony.
Niesamowicie w ogóle książka właśnie jest napisana w takim typowo słowiańskim klimacie, um, ale nie takim wiedźmińskim, że tak powiem w cudzysłowie, e, tylko takim właśnie staropolskim dosyć. E, I te wszystkie poczwary i inne takie słowiańskie cuda są tutaj super opisane i no i tak jak mówię, ja ogólnie się tą książką zachwycam. Ona to jest taka lektura, wydaje się, że prosta, e, niezbyt taka, no nie, niezbyt trudna, nie jakaś bardzo angażująca, że tak powiem, ale świetna, naprawdę szybko ją się czyta i, i ja cały czas się po prostu nad nią zachwycam. Um, może też dlatego, że wpadła mi w ręce zupełnie przypadkiem, nie miałam żadnych oczekiwań, ale myślę, że też na pewno autorka zrobiła kawał dobrej roboty e, i książka jest zdecydowanie warta przeczytania. Kolejna książka, tym, którzy mnie oglądają, jest dobrze znana e, i oczywiście pokażę Księgę Tęsknot. Okładka jest czarna, ma trochę kolorowych ozdobników, ale to nic. E, Pomyślałam sobie, że ją pokażę, mimo że staram się pokazywać w tej serii trochę nowych książek, ale ja tak wspominałam o tym, że ona jest o żonie Jezusa, że ona jest osadzona w tych czasach takich znanych nam z Biblii, znanych nam z historii, ale pomyślałam, że przeczytam tutaj fragment tego, co mamy z tyłu, bo sama go dopiero czytałam, znaczy czytałam go oczywiście wcześniej, ale teraz przed nagrywaniem filmu przeczytałam go i pomyślałam, że on wprowadza coś nowego, wprowadzi coś nowego do tego, jak mówię o tej książce i może kogoś bardziej zachęci. E, oczywiście na początku mam napisane, że jest czuła, mądra, długo wyczekiwana, bo oczywiście, tak jak wspomniałam, e, tutaj autorka Sumą Kitt e, pisała wcześniej inne książki, ta książka jest dosyć świeża, szczególnie w Polsce, najświeższa w sumie tej autorki. No i jest to historia młodej kobiety, która stawia czoło surowym regułom społeczeństwa i dzięki swojej literackiej pasji pragnie oddać głos niesłyszanym kobiecym tęsknotom i ambicjom. Pięknie to podkreśla, to co jest ważne w tej książce, bo tak jak mówiłam, ten wątek religijny, znaczy religijny, historyczny bardziej, który jest w tej książce, jest tłem, bo mamy tutaj postacie historyczne, faktycznie mamy tutaj Jezusa, mamy tutaj właśnie jego matkę, no mamy jakby sporo tych his- postaci historycznych, ale to jest tło, bo tak naprawdę ważne jest jakby w jakim, w jakich czasach jest oczywiście książ- książka osadzona i jak wtedy kobiety były postrzegane. I ważne jest to właśnie, jak ta nasza główna bohaterka Anna próbuje się spod tego jarzma, tego jak wtedy te kobiety były, właśnie były postrzegane i co mogły, a czego nie mogły robić, próbuje się właśnie wyrwać. No i tutaj mamy właśnie szesnasty rok naszej ery, Galilea. No i czternastoletnia Anna pochodzi z zamożnej rodziny blisko związanej z dworem Heroda Antypasa. Ojciec pozwala jej się kształcić, co niezbyt chętnie, na co, na co niezbyt chętnie patrzy ma, matka dziewczyny. Co jest ważne, tutaj od razu powiem, właśnie te relacje jej rodzinne są bardzo fajnie wykreowane e, i te postaci kobiece, o których mówiłam, że są bardzo ważne, bo nie tylko Anna jest tutaj ważna, mamy kilka postaci niesamowitych e, kobiet, ale są też kobiety właśnie takie bardziej jakby negatywne, negatywne postaci kobiece, które też są świetnie wykreowane. I to, co mówiłam e, już też kiedyś, że Sue Monk Kidd bardzo dobrze wykreowuje te kobiece postaci. E, no i dalej do domu Anny sprowadza się uczona ciotka Jalta, e, wygnana przed, przed laty przez rodzinę. Ko- ciotka, kolejna niesamowicie ważna postać w książce i niesamowicie dobra postać. Um, rodzice postanawiają wydać dziewczynę za mąż za bogatego wdowca, który budzi w niej odrazę. Anna pragnie pójść za głosem serca i odnaleźć młodego cieślę, który odważnie stanął w jej obronie. No i możemy się domyślać, kto tym cieślą jest i jak historia się tam dalej toczy. Um, niesamowita książka, będę to podkreślać, dlatego postanowiłam jeszcze raz ją tutaj przytoczyć. Jest piękna, ma czarną okładkę. No i nic, polecam. Kolejna książka, mówiłam już o niej i jest to horror również. Mam kilka horrorów właśnie w takich czarnych okładkach, więc postanowiłam pokazać jeszcze jeden. A jest to Dziecko Rosemary, autorstwa tutaj Iry Levina, jeżeli tak to się czyta, jest to autor. No i to wydanie jest z Vespera ponownie. Pokażę na szybko jeszcze ilustracje, które nadają niesamowity klimat podczas lektury. Jest ich no, niezbyt dużo, dosłownie kilka, kilkanaście, ale naprawdę podczas lektury robi to robotę, kiedy widzimy właśnie takie ilustracje. No i tak, książka opowiada o młodym, to jest chyba lata sześćdziesiąte, Nowy Jork. Książka opowiada o młodym małżeństwie, które przeprowadza się do jakiejś kamienicy, która chyba, z tego co pamiętam, nie jest owiana zbyt dobrą sławą, ale oni się tam przeprowadzają i bardzo szybko poznają pewne trochę starsze małżeństwo, swoich sąsiadów, którzy zaczynają się bardzo, ale to bardzo nimi interesować, ogólnie ich życiem, są tacy dosyć, wręcz bym powiedziała, że nachalni. No ale zaczynają się z nim, powiedzmy, przyjaźnić. No i tak się ta nasza historia rozpoczyna. Właśnie małżeństwo stara się o dziecko, no i później um, no jakby nasza tutaj bohaterka, teraz nie pamiętam dokładnie, jak ona miała na imię, ale w ciąży zachodzi. No i tak się historia rozpoczyna. Nie będę tutaj dalej spoilerować, ale myślę, że sporo osób um, słyszało kiedyś o tej książce lub oglądało film um, w reżyserii Romana Polańskiego. Um, I książka i film są świetne moim zdaniem. Um, Co jest bardzo dobre w tej książce? Um, Świetnie zbudowany klimat, świetnie zbudowany mm, nastrój i takie to, że ona cały czas trzyma w napięciu. Ja już też mówiłam kiedyś, że mimo że film oglądałam pierwszy i dopiero po latach sięgnęłam po książkę, to cały czas czułam takie napięcie, cały czas czułam takie, taką ekscytację i taki właśnie narastający ten klimat, mimo że wiedziałam, jak się książka potoczy, no bo jakby oglądałam ten film. Także z mojej strony bardzo polecam, jeżeli ktoś nawet widział film, to jak najbardziej. Um, bardzo dobrze napisana, przystępnie, szybko się ją czyta i jeżeli lubimy takie klimaty, szczególnie teraz już halloween minęło, ale może ktoś lubi właśnie takie klimaty książkowe, tych straszniejszych, No to jak najbardziej Dziecko Rosemary jest świetną lekturą. I zestawienie zamknie moja ostatnia książka Neila Gaimana, którą czytałam, czyli Księga Cmentarna. Jest to trzecia książka Neila Gaimana i moja ulubiona, jak na razie. Jest to taka fantastyka, ale troszeczkę taka, nie powiem może, że mroczna, bo ona jest w miarę taka też zabawna i, i dosyć taka lekka, ale to jest taka fantastyka, no opowiadająca ogólnie dosyć mocno o śmierci. No i tutaj mamy chłopca, który ucieka mordercy, ucieka ogólnie przed mordercą i chowa się na cmentarzu, gdzie znajdują go duchy, znajdują go umarli. No i on tam zostaje, zaczyna się tam wychowywać, jakby umarli uczą go życia, <laughs> że tak powiem. No i tak się jego historia toczy, ale ogólnie później dowiadujemy się, że on jest dalej w niebezpieczeństwie. No i też widzimy jakby jego losy dorastania. Fajna taka scenka i taki fajny wątek był, kiedy poznał pewną dziewczynkę. On oczywiście jest jakby żywy i ta dziewczynka też była żywa. No i taki, taka fajnie wykreowana mm, wizja takiej dziecięcej przyjaźni. No i ogólnie ta dziewczynka też jest dosyć ważną postacią później, ale żeby już nie przedłużać i nie spoilerować za bardzo, jeżeli ktoś nie czytał Neila Gaimana, to myślę, że Księga Cmentarna może pójść jak najbardziej na pierwszy ogień. No i jest to taki fajny mm, zamiennik, powiedzmy, dla horroru, jeżeli ktoś ma ochotę na taki trochę mroczniejszy klimat, ale nie chce się przestraszyć za bardzo, tylko bardziej tak po prostu wczuć w klimat, no to Księga Cmentarna i ogólnie mam wrażenie, że książki Neila Gaimana będą dobrym takim, będą pójściem właśnie w dobrą stronę w tym przypadku. No i tak, jak najbardziej polecam. Tutaj te okładki są wszystkie dosyć podobne i mogłabym tak naprawdę pokazać wszystkie książki, bo ja czytałam jeszcze Koralinę i Amerykańskich Bogów. Jednak ta Księga Cmentarna jakoś najbardziej mi przypadła do gustu. Bardzo mi się podobała ta społeczność, powiedzmy, w cudzysłowie, cmentarna i to jak właśnie oni podchodzili do tego chłopca, jak oni go tam przygarnęli i to było takie wszystko bardzo dosyć takie ciepłe mimo wszystko. I w ogóle ta historia mi się też kojarzyła z takim z takim filmem Coco, znaczy z tą bajką, taką o, że jakby była o śmierci, była jakby owiana w ogóle, to wszystko było takie właśnie śmiercią, cmentarz i tak dalej, ale w taki dosyć przyjemny, jeżeli można tak powiedzieć, i ciepły sposób. Dlatego jak najbardziej tutaj godna polecenia książka. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dzisiaj kolor czarny, zobaczymy jaki będzie kolejny. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że coś, którąś z tych książek może kiedyś przeczytacie. Dzisiaj było trochę bardziej tak strasznie, mrocznie, większość tych książek była taka klimatyczna, przynajmniej tak, można tak powiedzieć, ale wszystkie bardzo polecam. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.